Kochani, jeśli podczas waszej wizyty w Zatorlandzie nagle zacznie padać deszcz, nie martwcie się. Mamy tu sporo super odjechanych atrakcji pod dachem, gdzie możecie schować się przed deszczem i przy okazji fajnie spędzić czas. To co? Zaczynamy?
Jasne. Muzeum Szkieletów i Skamieniałości. Dom szalonego naukowca.
Oho, tutaj wszystko jest szalone i postawione na głowie. Kino pięć D. Przeżyjcie przygodę z dinozaurami, które nie tylko dosłownie wychodzą z ekranu, ale mogą was oblać wodą.
Serio, tu leje woda. Ja nie mogę. Warsztaty paleontologiczne.
Tutaj pod okiem specjalistów wcielicie się w prawdziwych paleontologów. Zobaczycie, jakich narzędzi używają i kto wie, może uda wam się odkryć skamieniałości jakiegoś dinozaura.